Dzień dobry, dzień dobry. Co dzisiaj? Dzisiaj mamy sobotę, pierwszego maja. Także wesołej majówki życzę wszystkim. Ja jestem w miejscowości Billings na stacji Pilot, Pilot, czy jak to się nazywa, obojętnie. Jest to stacja benzynowa, która wchłonęła Flying J'a, Flying J'a. Także jestem na tej stacji, kieruję się do domu. Zostało mi osiemset sześćdziesiąt pięć kilometrów do domu, także rzut beretem. Dzisiaj takich trochę... Ta trasa już w sumie kręciłem e, po trochę, ale nakręcę dzisiaj trochę inne rzeczy, takie małe miejscowości, jakieś może coś, e, coś innego tym razem. A nie wiem, wczoraj wrzuciłem <clears throat> ten filmik z, ta, z tymi time, timelapsami, co robiłem, co kręciłem timelapsy od razu gotowe na telefonie, a nie, że przyspieszałem później w programie. No i nie wiem jeszcze, jak to wyszło. <coughs> Sorry. Nie wiem jeszcze, jak to wyszło, ale zobaczę to na telefonie, na telewizorze w domu, to będę lepiej widział, jak to wygląda. To na telefonie wygląda ok, ale, ale nie wiem, jak jest na dużym ekranie, czy to w H D dobrze wygląda, nie? Także nie wiem, może będę musiał kręcić to w cztery K albo coś, nie wiem, no nie wiem, jak to zrobić. Jak ktoś ma jakiś pomysł, to, to napiszcie. <clears throat> Także takie, takie buty, nie? No i co, jadę do domu. Sobota, niedziela, poniedziałek wolne. Także nie będę nic kręcił. No i dopiero nakręcę coś na we wtorek, jak już będę jechał. Jeszcze nie wiem gdzie, ale, ale coś tam będę kręcił, nie? Pogoda fajna. Oczywiście jak będę wyjeżdżał z domu, to się pogoda zepsuje. Standardowo. Zawsze tak jest. No, <clears throat> piętnaście stopni teraz, także dzisiaj bez ogrzewania mogłem spać. Choć tak mi nie działa, ale bo się webasty zepsuło, ale mają teraz naprawić. Także, także trzy dni, trzy dni moje auto będzie i tak stało na bazie, to, to zdążę wszystko ponaprawiać. Morda zarośnięta, <clears throat> już mi się nie chciało golić wczoraj, mówię, jadę do domu i tak muszę się obciąć i ogolić, to już nie będę, nie będę marnował czasu po drodze.
Także tak to wygląda, nie? <clears throat> Szybę muszę co trochę przepłukać, bo, bo jedyne co będziecie widzieć to komary albo jakieś inne, inne latające stworzenia na szybie. Tylko zaraz podjadę na poddystrybutory i, i wezmę ją trochę przemyję. <clears throat> Żebyście mieli ładne widoki. No i tyle, nie? Także co jeszcze chciałem powiedzieć? E, chciałem podziękować za wszystkie nowe suby, wszystkie nowe lajki. E, powitać wszystkich nowych e, słuchaczy, oglądaczy. E, mam nadzieję, że następną trasę gdzieś pojadę w miejsce, które, w którym jeszcze nie byłem, żeby coś świeżego nakręcić. Jak nie, to zawsze coś tam wymyślę nowego, żeby, żeby was zabawiać na tym moim programie, że tak powiem. No i tak, no i co? Chciałem pozdrowić wszystkich i zaprosić na następny filmik. piętnaście minut inspekcji zrobione. Nie ma co się spuszczać nad inspekcją dzisiaj za długo, bo tak do domu jadę. Ale tak, tak jak obiecałem, muszę jechać umyć szybę najpierw trochę. To się powoli dokulam tam, żeby nie marnować czasu, ale w sumie czasu i tak mam dużo. Ale tak się dokulam troszeczkę i... No i powycieram wam tą szybę, nie? Żebyście dobrze widzieli. Wczoraj poszedłem do kasyna, ale nie udało się nic wyciągnąć. Także plecy, nie? No i gdzie się wybierasz? Gdzie się wybierasz? Patrz trochę na lusterka. Ja tu tylko na mycie szyb, nie tankuję tutaj. No i co? Chyba od razu lepiej widać, nie? Się jaśniej zrobiło. O.
Kurde, nie wiem, coś mi głowa boli ostatnimi czasy, nie wiem, czy to od tych okularów słonecznych, czy od czego. Ciężko powiedzieć. Dobra, nie ma co się opierdalać, się za... zawijać. Tutaj gościu co cofa. Muszę poczekać chwilkę. Ja się nastawiali tu. Także zwiedzi-, zwiedzicie sobie parking ze mną. Nie wiem, czy tędy też wyjadę, ale wolę nie ryzykować. Pojadę do autostradki. W tym mieście zawsze ciepło jest. Nawet w zimie za-, przeważnie jest fajna pogoda. Nie wiem, czy taki, taki akurat region jest, czy co. Taki region, czy coś.
Turn at the first right onto Johnson Lane.
Teraz remonty są w mieście. Tam jak się zjeżdża właśnie na, na ten, ten skrót, co my jeździmy. No i tam ostatnio mnie przytrzymało trochę i tak właśnie na styk dojechałem do, do tego, do Sheridana na, na tą wagę.
Turn at the first right onto I ninety West toward Billings.
Niby tak, tu piętnaście minut, tu dziesięć minut i później tego czasu brakuje, nie? A tam się na styk dojeżdża. Tutaj ktoś się zżygał, czy co to jest? No nic, dobra, to tyle z mojego gadania na razie. Coś tam po drodze jeszcze może po, poopowiadam. Pozdrawiam.
With this feeling I can leave. I'm walking and I'm dreaming. Would you dare to give it all up and walk by my side? Do you see the road? Do you hear it's cold? Do you want a part of it? Just getting me above now. Just getting me above now.
See the sun goes down, driving light in hearts, counting trees around. This is how I day to tree. My heart it's cost with you. My heart is cost with you. Do you see the road? Just give me a boat. Do you see the road? Just give me a boat. Do you see the road? Do you hear its call?
Everybody gives you advice, yeah, on how to live your life, how to live your life. Don't you know that life is full of surprises? You better realize, better realize. Nobody knows, nobody knows what's in your soul and how your heart works. Nobody knows, nobody cares. It's time for you to live your life, yeah. You can do it right now. Oh, you can do it right now. You can do it right now.
Yeah, you can do it right now.
No i jestem w miasteczku Great Falls. Mała mieścinka. A tutaj już nagrywałem filmik z tego miasteczka. Ogólnie dzisiaj to chciałem tylko nagrać trasę e, z Billings do Great Falls, takim skrótem jak tutaj się jedzie. E, trochę się pobawić tymi timelapsami, zobaczę, jak to wszystko wyjdzie. Ale ogólnie zakończę filmik na Great Falls dzisiaj, bo no już resztę trasy to możecie zobaczyć na moich innych filmikach. E, mam nadzieję, że wyślą mnie gdzieś w jakieś nowe miejsce teraz, to będę miał coś świeżego do nakręcenia i coś ciekawego do pokazania. Jeżeli nie, to zawsze coś tam wymyślę. E, coś ciekawego, żeby, żeby nakręcić. Chociażby pokażę trucka tym, co jeszcze nie widzieli i e, może wytłumaczę pewne rzeczy, jeżeli chodzi o naczepy i takie inne rzeczy, załadunki, rozładunki, logbooki, nie logbooki, takie różne sprawy związane z, z jeżdżeniem ciężarówką. Także e, wbijamy teraz w miasto Great Falls. Trochę światełek tutaj jest. E, w nocy fajnie się jedzie, bo znaczy w nocy albo wcześniej rano, bo wszystkie światełka są powyłączane, tylko na pomarańczowo mrugają, to, to się fajnie jedzie, a teraz to tak
Speed limit reduced ahead.
jedziesz, stajesz, jedziesz, stajesz, no na razie, na razie trafiłem na zieloną falę. Na jak długo też nie wiadomo, bo może zaraz się zmienić. Jeszcze po drodze dojadę do Shelby, tankuję i, i na tyle. Także tak to wygląda miasteczko. Wcześniej kręciłem je w nocy, jak przyjeżdżałem, teraz nakręcę trochę w dzień, żebyście mogli zobaczyć, jak to w dzień wygląda. No taka ulica jest dosyć ruchliwa i, i dużo rzeczy tu się widzę dzieje, dużo sklepów, dużo warsztatów, jakichś takich o rzeczy. Miasto w takiej dolinie jest, nad rzeką. Tutaj jest chyba Missouri rzeka, dosyć spora. Tutaj jakiś samolot stoi. Sztuczny, znaczy sztuczny, nie sztuczny, jakiś stary wojskowy samolot. Nie wiem, czy mają jakąś bazę wojskową, czy nie. Czerko wie. Pewno mają dużo bizonów, bo widziałem farmę bizonów po drodze.
Także ty, na tyle z mojego nagrania dzisiaj. E, dziękuję jeszcze raz. E, witam nowych e, słuchaczy i dziękuję za wszystkie akcje, reakcje. Także, e, także dziękuję jeszcze raz za oglądanie i pozdrawiam wszystkich serdecznie.